Jestem, a to mój mały
Peppą Stars. Meteoryt Alana.
To jest
Wielki Gruba. Się zamknij. Peppa Stars.
Świąteczne przedstawienie
Olków Brawl Stars.
Pada śnieg, pada śnieg, walą się bałwanki. Kurwa mać, kurwa mać, ktoś zajebał sanki.
Patrzcie, to świąteczna jarzynowa rodzinka.
Czasu, chodźcie albo spierdalamy.
Proszę, to wasze bilety. Na nich są numery waszych miejsc.
To moje miejsce. Numer 5.
6.
5 do potęgi szóstej, 80 tysięcy, 500 milionów, istniejąca liczba. Zamknąć mordy.
Zaraz zacznie się przedstawienie.
Proszę pani, muszę iść do toalety.
No, wypierdalaj!
Przepraszam, przepraszam, dziękuję.
Tylko pośpiesz się, Pedro.
Pojebało cię.
Ja jeszcze nigdy nie byłam w teatrze. To jest ekscytujące, zobaczysz.
Przepraszam, dziękuję.
Cii, dzieci, bądźcie już cicho.
Zabrali dzieci mi końcówkę od...
Przepraszam was.
To nie był początek przedstawienia. To telefon Madame Gazeli.
Ojej! Znowu jakiś telefon. Nie, to początek przedstawienia.
Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj jemy mięso, ja kości wędliny. Ja pierdolę, dzieci.
To jest pani marchewka, a to słodka żurawinka. I jeszcze wasze ulubione świąteczne warzywo.
Małe główienko!
A gdzie poszła mała Brukselka?
Mała Brukselko, gdzie jesteś?
Gówno mnie to obchodzi.
Dziewczynki i chłopcy, pomożecie nam ją...
Nie, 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 nie.
Jeśli ją zobaczycie, krzyknijcie.
Pierdolek. Spierdolek.
Tak jest, kiedy zobaczycie, krzyknijcie właśnie tak.
Tam jest! W domku za tobą!
Gdzie?
No co za ślepa baba.
Ja jej nie widzę.
Widocznie nie potrafisz dobrze jej szukać.
A, tutaj jesteś, mała sprytna Brukselko.
A ja jestem marchewką wróżką. Patrzcie, dzieci, mogę fruwać.
Nie dajcie się nabrać, powiesili ją.
Mogę spełnić jedno wasze życzenie. Macie jakieś życzenie?
Zaśpiewaj piosenkę o dniach szkoły. To niemożliwe.
Dla mnie
No to zrób tak, żeby Olek Brawl Stars powiedział zakazane słowo. Dobra, niech będą te dni szkoły. Kurde, przez te głupie bachory powiedziałem prawie te zakazane słowo.
rozkazem.
A teraz zaśpiewamy wam świąteczną piosenkę. Dzieci, czy chcielibyście posłuchać jej?
Że to najgorsze słowo roku, jak ono w ogóle powstało. Spierdalamy.
To już koniec. Do widzenia, dzieci, wesołych świąt!
Życzymy wesołych świąt!
To było trochę za szybko.
Zaraz mamy jeszcze niespodziankę.
Tak, bardzo ważna osoba chciała się tutaj z wami wszystkimi spotkać. Ho, ho, ho! Wiecie już, kto to taki? Ho, ho, ho!
To królowa!
Witajcie, dzieci! Czy wszystkie byłyście grzeczne?
Nie!
Czy wszystkie codziennie myłyście zęby?
Nie!
Czy zawsze sprzątałyście w swoich pokojach?
Nie!
No to wypierdalamy.
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!